Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. <clears throat> Obecnie Polska jest w obszarze podwyższonego ciśnienia. W, na wschodzie zaznacza się wpływ frontu okluzji. <clears throat> Obecnie z południowego zachodu i zachodu napływa cieplejsze powietrze, natomiast w kolejnych dniach będzie napływało powietrze pochodzenia zwrotnikowego. Ten front okluzji <clears throat> w części wschodniej przyniesie nam w dniu dzisiejszym opady deszczu do około dwudziestu milimetrów, burze oraz porwisty wiatr do około sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W dniu dzisiejszym temperatury będą od dwudziestu trzech w tej części północno-wschodniej, dwadzieścia sześć w centrum i dwadzieścia dziewięć na południowym zachodzie. W dniu jutrzejszym tutaj jeszcze ta strefa, strefa odchodzącego tego frontu okluzji będzie dawała przelotne opady deszczu, możliwość burz, natomiast w tej części zachodniej tutaj będzie dostawał się front ciepły, który przyniesie opady i wysokość opadów w części zachodniej, jak i tutaj w tej części wschodniej, prognozowana wysokość będzie do około dwudziestu milimetrów, także spodziewamy się burz. I jeśli chodzi o temperatury minimalne, to około czternaście na północnym wschodzie do siedemnastu w tej części południowo-wschodniej, południowo-zachodniej. Temperatury maksymalne od dwudziestu dwóch na północnym wschodzie, dwadzieścia siedem, około dwudziestu siedmiu w centrum i najcieplej trzydzieści jeden na południowym zachodzie. W środę na zachodzie zaznaczy się wpływ zatoki niżowej związanej z niżem z nad Atlantyku i w środę będą, będzie przechodzić przez Polskę strefa frontów atmosferycznych, która w tej części zachodniej i centralnej da opady deszczu. One będą na poziomie dwudziestu, dwudziestu pięciu, lokalnie tutaj w tej części południowo-zachodniej i południowej trzydzieści, a nawet czterdzieści milimetrów. Tutaj widać rozkład opadów, które będą przemieszczały się z zachodu. Temperatury minimalne od około trzynastu na północnym wschodzie, szesnaście w centrum i dziewiętnaście w tej części południowo-zachodniej. Temperatury maksymalne od około dwudziestu sześciu na północnym wschodzie, dwadzieścia osiem w centrum i trzydzieści dwa w części południowo, południowo-zachodniej. W kolejnym dniu, czyli czwartek, tutaj cała Polska, przez całą Polskę będzie przechodzić też strefa frontów atmosferycznych, która lokalnie da opady deszczu. W części północnej, południowo-zachodniej, wschodniej, więcej przejaśnień tutaj w, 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 tej, w tej części środkowej. Opady deszczu będą o charakterze umiarkowanym. Lokalnie wystąpią burze, którym towarzyszyć będzie grad. Wiatr porwisty do około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Temperatury minimalne od około piętnastu na północnym wschodzie, siedemnaście w centrum i osiemnaście na południowym zachodzie. Temperatury maksymalne około dwudziestu sześciu na północnym wschodzie, trzydzieści w centrum i trzydzieści jeden trzydzieści dwa na południowym zachodzie. W piątek um, zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami, lokalnymi rozpogodzeniami, um, z opady deszczu um, o raczej o charakterze umiarkowanym, lokalnie burze, którym towarzyszyć może opad gradu i temperatury minimalne od czternastu na północnym wschodzie, około osiemnaście w centrum i dziewiętnaście na południowym zachodzie. Temperatury maksymalne około dwadzieścia pięć na północnym wschodzie, dwadzieścia dziewięć w centrum i trzydzieści na południu i południowym wschodzie. Weekend nieco chłodniejszy z temperaturami minimalnymi od około jedenastu do piętnastu na przeważającym obszarze, lokalnie w górach i nad morzem chłodniej. Temperatury maksymalne od około dwudziestu jeden do dwudziestu pięciu na przeważającym obszarze. Zachmurzenie będzie umiarkowane i duże, lokalnie wystąpią opady deszczu i burze. Dziękuję.